Dzień dobry.
Urodziła mężowi pięcioletnie dzieci, a on ją porzucił, przerażony odpowiedzialnością. Jaki był los matki wielodzietnej? Dziś chcę opowiedzieć ciekawą historię o kobiecie, która samotnie wychowuje sześcioro dzieci. Niestety czasami zdarza się, że pary rozwodzą się, gdy mają w rodzinie dziecko. Kobieta musi zająć się dzieckiem, a mężczyzna często nie chce zmienić swojego stylu życia lub wciąż czeka na jasne emocje w związku. Tak było również w przypadku naszej kobiety. Jednak zamiast mieć jedno dziecko, kobieta musiała zająć się pięcioma niemowlakami jednocześnie. Tak, urodziła pięcioro dzieci, dając swojej najstarszej córce rodzeństwo. Sergej Siemionow i Oksana Kobeletskaya byli zwykłą rodziną, w której zdarzały się zarówno kłótnie, jak i pojednania. Wiosną 2013 roku parze urodziła się córka, Alicja. Niestety, rodzina zaczęła mieć problemy w związku. Trwało to przez ponad rok. I wkrótce Oksana podjęła decyzję o rozwodzie. Jednak mama Oksany przekonywała córkę, by nie odchodziła od męża, oni wszyscy są tacy, czego chciałaś. On jest ojcem i twoim mężem, wyedukuj go. Kto cię będzie chciał, lepszego nie znajdziesz. Dziecko nie powinno zostać bez ojca. Matka namówiła Siergieja do pojednania z żoną i poprawy ich relacji. Były przeprosiny, przysięgi, błagania, żeby dać szansę na zmianę. Wszystko się zmieniło, Oksana 2 tygodnie później dowiedziała się, że jest w ciąży. I jej pierwszą myślą było to, że to znak z góry. Że będzie żyła z mężem do końca życia. Dlatego kilka razy odwoziła Siergieja, przełykając łzy niechęci. Na wizycie u ginekologa Siergiej i Oksana dowiedzieli się, że będą mieli pięcioro dzieci. Wszyscy byli wstrząśnięci tą wiadomością. Przecież tak duża liczba zarodków może urodzić się w wyniku procedury IVF. A tu mamy do czynienia z ciążą naturalną. Taki przypadek to 1 na 85 milionów ciąż. Lekarze w Odessie natychmiast ostrzegli Oksanę, przy takiej ilości płodów donoszenie ciąży jest prawie niemożliwe. Zasugerowali usunięcie części zarodków. W obawie, że dzieci urodzą się jako wcześniaki i chore. Kobieta zdecydowała jednak, że tego nie zrobi. Siergiej długo nie mógł dojść do siebie po wiadomości, że znów zostanie ojcem i będzie miał jednocześnie pięcioro dzieci. Wtedy właśnie po raz pierwszy opuścił Oksanę. Ale nie na długo. Sumienie wzięło górę nad nim lub jego bliskimi i wrócił. Przed porodem Siergiej już nie wyjechał. Wtedy zaczęły się oskarżenia, że kobieta, będąc w ciąży z piątką dzieci, przestała zajmować się nim i domem. Ale serce kobiety szybko cofnęło się przed krzywdzącymi słowami. Ale kiedy w wyniku kolejnej kłótni Siergiej popchnął ciężarną kobietę, ta przestraszyła się ze strachu. I aby mieć pewność, że taka sytuacja się nie powtórzy, wzięła Alicję i wyjechała do matki. Matka Oksany wspierała córkę. Rozumiała, że musi ona zadbać o siebie i dostarczyć wnuki.
Dzieci przyszły na świat w 2016 roku. Ważyły od 1200 do 1900 gramów. Stało się to w 30 tygodniu ciąży. Szpital położniczy bardzo szybko skompletował niezbędny sprzęt. Dla maluchów przygotowano zespoły reanimacyjne i zaproszono czołowych lekarzy położników. Wszystko udało się w kilka minut dzięki profesjonalizmowi lekarzy. Na świat przyszło 3 chłopców i 2 dziewczynki. To wydarzenie stało się sensacją nie tylko na Ukrainie, ale i na świecie. Nie oszczędzono dziennikarzy i administracji miasta. Oksana otrzymała od mera Odessy nakaz kupna pięciopokojowego mieszkania, a dla dzieci utworzono charytatywny fundusz opieki. Z czasem Oksana otrzymała też wszystkie państwowe świadczenia z tytułu urodzenia dzieci. Po 2 miesiącach rodzina została zwolniona z pracy. Jedynymi pomocnikami w domu byli matka i jej mąż. Na początku pomagał Siergiej, kąpał, chodził z dziećmi, karmił je. Zajął się też zameldowaniem w nowym mieszkaniu i nadzorował remonty. Opieka nad noworodkami to był prawdziwy taśmociąg. Co 3 godziny musieli zmieniać pieluchy, myć, kołysać, przygotowywać mleko, karmić i kłaść spać 5 dzieci. Do tego dochodziła 3-letnia córka, która również wymagała uwagi i opieki. Ale dorosły zespół poradził sobie ze wszystkim, wygospodarowując nawet czas na popołudniową drzemkę. Po kilku miesiącach Siergiej zmęczył się codzienną pracą. Stał się drażliwy, nie był już zadowolony z życia. Mąż zaczął wyżywać się na Oksanie, twierdząc, że kobieta powinna mieć czas na wszystko w domu. I nie ma znaczenia, że ma 6 małych dzieci. I że ona też może być zmęczona. Oksana starała się nie denerwować, starała się utrzymać rodzinę razem. Tylko że z dnia na dzień było coraz trudniej. Gdy dzieci miały 6 miesięcy, Siergiej wyjechał sam. Po prostu spakował swoje rzeczy i zniknął, złożywszy wcześniej pozew o rozwód. Oksana w pierwszej chwili była zszokowana. Ale bardzo krótko, bo nie było czasu na zamartwianie się. Była tylko szóstka małych dzieci, które w każdej sekundzie potrzebowały pomocy, opieki i miłości. Oksana przypomniała sobie, jak się prowadzi samochód, który rodzina dostała z okazji narodzin maluchów. Zatrudniła nianię, która stała się dla dzieci aniołem stróżem. I oczywiście mieli u boku matkę, która cały czas ich wspierała i pomagała. Siergiej po rozwodzie odmówił płacenia alimentów. Wymyślił nawet argument, tak naprawdę nie jestem osobą sprawną. Jeszcze w trakcie małżeństwa doznałem kontuzji. Nie jestem w stanie fizycznie, że tak powiem, i finansowo pomóc teraz Oksanie Wadimównie. Chociaż jej były mąż naprawdę nie miał pieniędzy. Ale można było przyjść z pomocą, udzielić wszelkiej możliwej pomocy. Ale Siergiej nie odwiedzał dzieci. Całkowicie je porzucił. Kiedy dzieci podrosły, Oksana posłała je do przedszkola. A później zapisała je wszystkie na zajęcia rozwojowe. Jak żyje rodzina? Dla rodziny został utworzony specjalny fundusz. Każdy, kto chce pomóc, może to zrobić. Jako matce wielodzietnej państwo wypłaca zasiłek. Gdy Oksana urodziła, dzięki współlokatorce została blogerką na Instagramie.
Życie tej licznej rodziny śledzi około 200 tysięcy followersów. Często piszą oni słowa otuchy dla Oksany. Dla samotnej matki stało się to swego rodzaju ujściem. Często na jej stronie pojawiają się reklamy, co również generuje dochód. Na blogu matka wielodzietna stale dzieli się ze swoimi subskrybentami swoim życiem rodzinnym. Udziela swoich rad, jak radzić sobie z maluchami. Oksana zdołała przetrwać trudny dla niej czas. Nie porzuciła swoich dzieci, nie żebrała o jałmużnę. Po prostu każdy dzień poświęcała dzieciom. Siergiej natomiast ukrywał swoją chorobę i zniknął z życia dzieci. Teraz Oksana marzy o tym, żeby podróżować z dziećmi i mieć wolne chwile na odpoczynek. Dzieci na ogół rosną aktywnie i zdrowo. Owszem, kłopotów jest dosyć. Ale wszystko da się rozwiązać. I ta rodzina na pewno sobie poradzi. Przyjaciele, jeśli podobała Ci się ta publikacja, proponuję, abyś zajrzał do innej ciekawej historii. Tutaj opowiadam o pięknej rodzinie, która urodziła pierwsze na świecie 6 CIO siostrzane bliźniaczki. Zobaczcie, co się stało z tymi dziewczynkami 37 lat później. Co sądzicie na ten temat? Co sądzicie o działaniu Siergieja? Czy można go jakoś usprawiedliwić? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach pod filmem. Bardzo ciekawie będzie przeczytać, co o tym myślicie. Przyjaciele, wspierajcie kanał polubieniami i subskrypcjami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w przyszłych odcinkach na kanale, drodzy widzowie.